Jak ty robisz?
W pilocie daje głównie G-Tolerance, Stamina i Vitality.
Ta Vitality, bo wiesz, jak masz Vitality, to ci nie ginie pilot tak często, wiesz?
To jest bez znaczenia, jak przyjmiesz na klatę 20 czy 30 mm, to i tak ci padnie. Ale Vitality daje ci sporo, jeżeli robisz dużo ciężkich manewrów, bo jeżeli przeciążasz mocno pilota na ujemne lub dodatnie G, to mu się zmniejsza ta wytrzymałość jeszcze bardziej i już taki pocisk z KM go może nawet zabić.
Mhm, dobra. Eclipse, weź tam coś.
No już, gdzie ty dałeś tą zapkę?
To nie musi, ty wpisujesz na czacie S ready.
A, tu dobra. Okej, dobra, już. Dobra, ogarniam, już.
No ready.
Czekajcie chwilę, nie startujcie, nie startujcie. Dobra. Już.
Dobra.
Ruskami latasz?
Mhm. Tu mamy ŁA 5, 39, jakaś...
Ale anuluj to, anuluj to, bo jesteśmy... Dobra. Nie chcę nic mówić, ale teraz nas wepchałeś do ósmych tierów.
A!
<laughs>
Ale ej, Eclipse da radę, tak?
Brawo multi, nie? Znowu ogarnąłeś.
Ty też. Ty masz skilla, Eclipse ma doświadczenie.
Znowu ogarnąłeś, multi. Nie, no gratulacje, naprawdę.
Eclipse ma przelatane godziny. <laughs>
Przelatane godziny na pewno.
Ja mam skilla? Ja mam skilla? Sobie chyba żartujesz.
Chyba na tej jedynce w wocie.
Czekałem 6 kilo.
Nawet to w WOT to jest u mnie dyskusyjne, bo on tylko 1250 WN7. W porównaniu do tych waszych 2000 i wyżej
Kurde, czemu ja tu nic nie widzę praktycznie?
Eclipse to by chciał mieć 1900, ale to...
Co to za chmury, kurde, się pytam.
to się nazywa różnorodność w pogodzie na mapach. To ty jeszcze chyba nie latałeś historyka w bitwie nocnej, gdzie pada deszcz.
O kurna, chciałbym, ale i to mi by się podobało. Fajny efekt.
Tak.
Mam screena gdzieś ci mogę, mam screena gdzieś w folderze, mogę ci dać. Nic nie widać. Jak latasz w kierunku wrogich jednostek naziemnych i modlisz się, żeby nie spotkać po drodze przeciwnika.
Ja bym chciał bitwy nocne, Jezu, to byłoby takie epickie uczucie. Tu nie chodzi nawet o widok, o grę samą, o to, że ktoś by nie wiedział, co się dzieje, a tu chodzi o efekt. O efekt.
Jeżeli trafi ci się bitwa nocna na morzu, to normalnie jak latasz, to wrogie statki używają tych świateł do wyszukiwania celów. Jak latasz i trafisz, wejdziesz w taki promień takiego światła, to pilot przez chwilkę jest oślepiony i znikają mu wszystkie znaczniki wrogów, które są podświetlone. Taki fajny bajer. Tak samo jak wzlecisz zbyt wysoko, popatrzysz się na słońce i też możesz się oślepić.
Dobra.
Też znikają ci znaczniki celu.
Nadatujemy z góry na nich.
Dobra, ja nurkuję na Hurricane'a. Tylko minkować czy jakoś tak.
No a tym bany.
Dobra, Hurricane mi uciekł, bo muszę wziąć Beaufightera.
Dobra. Parę bomb rzuciłem, lecę wyżej.
No, jest nieźle, powiem wam. Szczerze powiedziawszy, nie jest źle.
Ło, prawie się rozbiłem.
Eclipse, weź czym latasz, Eclipse?
Lol. Spitfire'em.
Pomógłbyś mi, bo mnie tutaj ktoś wali.
Walnąłem gościa ze skrzydła i się rozbił.
Eclipse, bo mnie goni BF-109, pomógłbyś mi? Ja jestem na bardziej po prawej stronie.
No, a oczywiście się do Rape Traina musiał dołączyć Eclipse. Dobra, ja już tam lecę.
Ale to jest daleko, multi.
To powinniście mnie osłaniać, jako że gramy w Plutonie, to liczyłem, że kurna, ktoś pomyśli, że...
Jeszcze jedno mam pytanie.
Ale gdzieś, no my lecimy razem, a ty gdzieś poleciałeś w pizdu, tak?
No kurna, bo mam bombowce, tak?
Czekaj, tu był Ju.
Dobra, już nie płacz, lecę tam do ciebie.
To był Ju z tyłu, to ja go załatwię.
Ty go załatwisz.
No to załatw go, bo nam jednostki naziemne wykończy. Ja tam lecę do Multiego.
Ja
Jesteś
W ogóle mam skrzydło uszkodzone.
próbuję wygrać, tak?
ruskim bombowcem, to jest odporne.
Ja próbuję wygrać.
Jeszcze jedno pytanie mam, to będzie nagrywane?
Mhm.
Nie, to tylko jest tak dla siebie, wiesz.
O Boże.
Tak, no to dla mnie.
A, Fighter mnie zaatakował. O, widzisz, Ground Strike.
A, gin! No.
Nieźle trafiłaś, niezła seria.
No kurna, 8. 9. Jest 10. Wszystko, dostałem jakieś milion. 10, kurna, ja dostałem wszystko, co się dało dostać. Latasz obok mnie może gdzieś?
Nie, bronię się przed atakującym Fighterem. A w zasadzie to już konam. Bo leci za mną dwóch, trzech, czterech.
Zobaczcie, zniszczyłem 10 celi naziemnych, a i tak jestem czwarty, co nie? No to jest...
A, ten zginął koło mnie, no dobra.
O kurna! O kurna, o Jezu, o Jezu, nie, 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 nie.
O cholera, bo fighter do mnie leci, ja mam skrzydło uszkodzone. No dobra.
Czemu?
Dobra, już lecę do ciebie, jak coś.
Ja padłem jak coś, ja już padłem. Wleciałem w skałę, drugi mecz.
Teraz mi mówisz.
No słuchaj, jest jeden problem.
Kurde, zabił mi pilota jednym strzałem, no nie.
To jest był fighter, nie dziw się, to ma grube uzbrojenie.
Kurde.
Ale IL-4 to jest gówno, on... A nie, nie jest gówno, dobra, spoko.
<laughs> Nie, no to gówno, o to nie.
<laughs> Przepraszam. Obraziłem IL-4, przepraszam.
No to nie przepraszaj nas, tylko ruską armię.
No zaraz tutaj kurna Stalin do mnie napisze, co się dzieje.
No, Stalin rzeczywiście napisze.
Stalin <laughs> wstanie z grobu.
Z grobu, kurde.
Nie, Stalin to raczej nie, prędzej Lenin. Cały czas tą mumię trzymają.
Ej, a w końcu ja, bo ja ciągle zapominam. Najpierw cięższa czy lżejsza na IL-4? Wydaje mi się, że cięższa pójdzie pierwsza.
Ja już ci mówiłem, że nie bardzo wiem, to się zależy od samolotu i bomby.
Słuchajcie, weźcie, lecie do mnie. Jarzak, widzisz mnie, chodź tu kurna. Eclipse, chodź do mnie.
No lecę, lecę, tylko się nie zderz ze mną.
Eclipse, bo ja będę... Dobra, nie, lecimy do Eclipse'a, lecimy Eclipse'a, lecimy do Eclipse'a. Do Eclipse'a dawaj.
Dobra.
Zabiłem.
Bo mam bombowca, będziecie mnie osłaniać, okej? Mam nadzieję, spoko? To wygramy wtedy. Jak nie, to...
A, przeciążenie.
Eclipse, chodź do mnie, Eclipse, osłaniaj mnie. Bo wtedy wygramy.
On nie bardzo ma czas, bo zobacz, jest od nas 6 km oddalony.
A co mnie to interesuje, kurwa, to jest sobie. Lata z Spitfire'em się bije. 500 kilo na bunkier powinno wystarczyć. To ruska broń, więc...
Spitfire jeszcze tu jest.
Nie atakuj bunkrów, tylko w pierwszym rzędzie jednostki typu czołgi, samochody opancerzone i tak dalej. Bunkry nie są zaliczane do celów misji. Kurde, overload 16G. Nie widzę, gdzie lecę. Czy coś jest za mną? Bo coś do mnie strzela, ale mam cały czas pilota przeciążonego i...
No tak, Spitfire.
No możliwe.
Chodź do mnie, chodź do mnie tutaj. Chodź do mnie. W lewo, w lewo.
Lecę. Uszkodził mi skrzydło, nie ucieknę mu. Brawo!
Dobra, zabity.
Zabiłeś mnie! Team kill, pierwsza klasa.
Co? Ciebie?
No popatrz sobie!
A nie jego? <laughs> Ja myślałem, że jego zabiłem. Ale fail.
Kurna, ciężko ten bunkier. No kurna, ile ten bunkier żyje?
A jak ktoś mi pomoże z tym Beaufighterem?
To... Ja dopiero muszę do was dolecieć.
Nie mówię o tobie, bo cię zdjąłem przypadkowo. Sorry.
To nie jest WOT, to nie jest WOT, tu nie ma automatycznego namierzania, tu trzeba robić poprawkę, jak się strzela do celu.
Oj tam, kill to kill, tak? Nieważne kogo. Bo wleciałeś w celownik.
No to kurde, nie strzelasz! A nie zachowujesz się jak standardowy random z War Thundera i walisz po swoim.
Ale jestem narodowym z War Thundera.
Beaufighter, Beaufighter, kurna, nie błagam, no nie, no nie, no błagam.
Lecę! Już mam 2 kilometry do ciebie.
Oj, dobra, aj, dobra, pomnę, nie, bo nie skręcam.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, dobrze, dobrze Multi, chodź tu.
Lecę już, wchodzę mu na ogon. 300 metrów jeszcze potrzeba. O kurde, za mocno przestrzelę. Dobra, rozbił się.
Lol?
Rozbił się jakaś parówa, nie wiem co.
Mój samolot nie skręca.
Beaufighter ciężki myśliwiec, po prostu nie wykręcił.
To już nie jest, to jest, ten samolot już nie skręca, co nie, ja już nie skręcam. Znaczy nie, no skręcam.
Dobra, idę zniszczyć jakieś działa przeciwlotnicze.
Nie, chodź tutaj, osłaniajcie mnie, bo ja zaraz będę miał bomby i będą mnie gonić. Tutaj jest tak, że wszyscy gonią bombowce, co nie?
To niszcz czołgi, jak masz bomby, to niszcz czołgi, a nie bunkry, tak jak mówiłem.
No dobrze, no ale bunkra już chciałem go dobić, tak?
Bunkry nie są wliczane do celów misji.
Chciałem po prostu go już dobić.
O Boże, zniszczyli nam stacjonarny cel naziemny, straciliśmy punkty.
No spokojnie, mam 10, 12 bomb zaraz, więc easy.
No a jest 16 celów na całej mapie. Nie zdążysz ich wszystkich na jeden przelot zniszczyć, bo musiałbyś idealnie trafiać.
No. Podwójnie od razu. Dobra, spokojnie, już lecę, lecę spokojnie. Lecę, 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 osłaniajcie. O to, ale mogę to spowodować, że może wygramy.
Raczej musisz z jakichś celów jeszcze trochę zniszczyć. Ja mogę działa w porcie coś poniszczyć najwyżej.
Pudło. Pudło. Tak, póki co to zużyłeś 4 bomby i zniszczyłeś jeden czołg. A ten tu czego?
Kurna, ciężko ten czołg ciężki zniszczyć.
No lol.
Bo to ciężki czołg.
Rozbiłem się o drzewo. <laughs> Jaka bojda.
Help. A nie, tak Eclipse już nie żyje.
O lol!
Ja się o drzewo rozbiłem.
O lol! Mój samolot tak jakby opadł w dół.
Lol, jak ja słaby jestem.
Zniszczyłem się, dobra, to już pograne. <laughs> No nie, no kurna, co ja zrobiłem? Ale fej, o Jezu, ale fej. Zniszcz.
Dobra, rozbijam się o ciężki czołg, bo nie zdołam mu uciec już.
Co, zniszczysz ciężki czołg?
No rozbijam się o niego.
Zniszczę co?
Nie chcę was martwić, ale został nam chyba jeden cel tylko.
W ogóle to przegraliśmy już.
Trafiony!
No kurna, no tak walczyłem, starałem się i zobacz, jak mnie nagrodzili. 16 celi.
Jeszcze pięć jednostek mamy, to jeszcze możemy to wygrać.
Nie, bo zobacz, jak ja miałem pasek, kurwa.
Załadowałem rakiety do Beaufightera, więc jak coś to wam pomogę.
Miałem 37 mm dział, pomogę ci z tym Beaufighterem, on jest gorszy ode mnie.
Jak ja już padłem.
A to, ale nie, to mówię do Eclipse'a chyba. Dobra, nieważne, lecę po Beaufightera teraz. Po Forta, kurwa, sorry.
Lecę na lewą stronę po ten jeden ciężki czołg. Rozwalę go rakietą, później wracam do was.
Jestem za tobą multi praktycznie.
O, pozamiatane.
O, już przegraliśmy.
Koniec, koniec.
Koniec.
Kurna. No nie.
Ale bieda, najgorszy w plutonie byłem.
Jarzak.
Ty, ja byłem drugi w teamie.
Dostałem 12 tysięcy PD, to nieźle. Ale porażka, no kurna.
Weź zgoń tych ruskich.
No dobra.